Patrząc dzisiaj z perspektywy tego, co się działo na boisku, wiadomo, graliście o trzy punkty, bardzo ważne dla was, ale chyba ten punkt też na koniec trzeba szanować, bo do remisu udało wam się doprowadzić dopiero w samej końcówce. Też tak uważasz?
Tak, oczywiście, walczyliśmy o trzy punkty, powiedzieliśmy, że te trzy punkty dają nam pewne utrzymanie. Niestety mecz nie potoczył się tak, jak chcieliśmy. Chcieliśmy go szybko, szybko strzelić kilka bramek, żeby, żeby sobie zagrać trochę spokojnie i bardziej z przyjemności. Niestety przeciwnicy dzisiaj też pokazali swoją, swoje dobre oblicze, postawili ciężkie warunki i, i tak naprawdę szczęście dopisało nam, że, że mogliśmy ten mecz chociaż zremisować.
Tak, jeszcze raz, z perspektywy meczu wydaje się, że graliście dzisiaj trochę lepiej piłką, dużo, się te, dużo też biegaliście, mieliście więcej zmian, więc to też pewnie wam trochę sprzyjało, bo, bo mogliście na tej większej intensywności grać, no ale brakowało wam gdzieś tego wykończenia, tego strzału dokładnego albo ostatniego podania. Wydaje ci się, że to było waszym największym problemem dzisiaj, żeby tych goli strzelić więcej?
Tak, dokładnie. Mieliśmy też chyba dwa albo trzy słupki i, i gdyby te, te piłki wpadły do bramki, też inaczej by ustawiły mecz. Natomiast z mojej perspektywy wydaje mi się, że byliśmy troszkę lepszym przeciwnikiem. Natomiast brawa dla przeciwników, bo pokazali też klasę.
Brawa też dla was, bo pokazaliście niesamowitą determinację, bo no wydawało się, że już będzie bardzo ciężko, już była sama końcówka meczu, napieraliście przez całą drugą połowę, ale nie chciał wpaść. No i wreszcie w tej samej końcówce tak naprawdę pół minuty chyba przed, przed końcem meczu udało się ten mecz wyrównać. Ten punkt jest jeszcze, smakuje jeszcze lepiej dzięki temu, że to w, w, w samej końcówce ostatniej akcji udało się tego gola zdobyć.
Oczywiście, oczywiście. Ten jeden punkt na pewno smakuje lepiej, bo mogliśmy ten mecz przegrać. Natomiast, tak jak mówię, na samym początku nastawiliśmy się na zwycięstwo i dla nas te trzy punkty były w tym meczu najważniejsze. Natomiast szanujemy ten punkt i, i cieszymy się, że go mamy.
Też ta determinacja wasza się opłaciła w końcówce, no bo w, też w ostatniej minucie rywale dwa razy właściwie mieli do, do pustaka dostawić, dostawić tylko nogę i raz obok bramki, raz słupek. Karma była dzisiaj po waszej stronie?
Tak, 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 była. E, dlatego wal- warto walczyć do końca i e, czasami nawet jak wydaje się, że sytuacja jest bramką, tak jak mieliśmy tutaj w, w ostatnich sekundach e, czy tam minutach meczu, e, warto jednak powalczyć do końca i, e, i spróbować chociaż wybronić ten wynik. Nam się to udało i, i chwała chłopakom za to, że, że chciało im się tak, tak intensywnie biegać, bo pogoda dzisiaj też była ciężka.
Dziękuję bardzo i powodzenia.
Dzięki wielkie.